W tym roku pani kurator także nas poprosił o to, żebyśmy pokazali, jak można dobrze współpracować z pracodawcami w zakresie właśnie zdobywania praktycznej nauki zawodu w zakładach pracy. U nas pracodawcy integrują się z naszymi szkołami ponadgimnazjalnymi, co chociażby było widać w czasie targów szkół ponadgimnazjalnych, bo każdorazowo na targach szkół ponadgimnazjalnych uczestniczą pracodawcy, którzy stoją wręcz przy stoiskach wystawienniczych poszczególnych szkół ponadgimnazjalnych, identyfikują się z kształceniem praktycznym w danych zawodach. W związku z tym uważamy, że mamy dobrą ofertę szkolnictwa ponadgimnazjalnego, że warto ją pokazać w województwie i że warto zachęcić uczniów, żeby to właśnie u nas podejmowali naukę. Sprawa niżu demograficznego trwa od wielu lat. Nie jest to więc jakiś ewenement tegoroczny, tylko ten niż postępuje od wielu lat. Nie grozi nam zatem zamknięcie żadnych szkół, bo uważamy, że wielu uczniów spoza Elbląga przyjmie zaproszenie do podejmowania nauki w szkołach ponadgimnazjalnych w Elblągu. Ja chcę jeszcze dodać, zwrócić uwagę na jeden argument, że my w Elblągu wprowadziliśmy od 2 lat system doradztwa zawodowego, więc nasi gimnazjaliści mają profesjonalną pomoc w postaci doradztwa zawodowego. Natomiast w gminach takiej pomocy nie ma. Jak odwiedzamy gimnazjalistów w gminach, to okazuje się, że oni po raz pierwszy spotykają się z ofertą naszą elbląską, że nie miał kto im przekazać do tej pory takiej informacji. Dlatego też zapraszamy ich do odwiedzenia naszych stoisk wystawienniczych, ale także zachęcamy ich do korzystania z usług doradców zawodowych w naszych poradniach psychologiczno-pedagogicznych i dlatego w czasie targów też pracują doradcy zawodowi, którzy udzielają pomocy właśnie tym uczniom, którzy przyjeżdżają do nas w teren. W związku z tym w czasie tych spotkań prezentujemy tę ofertę, prezentujemy także naszą współpracę z pracodawcami. Mówimy o tych wszystkich umowach, które zostały podpisane z pracodawcami, na mocy których pracodawcy gwarantują pracę absolwentom elbląskich szkół. W związku z tym jest to pierwsza informacja, która dociera do tych uczniów. Więc uważam, że akurat sens naszych wizyt jest bardzo duży. Spodziewam się, że będzie odzew. Oczywiście liczę na to, że ci uczniowie podejmą naukę w naszych elbląskich szkołach. I na tym mi bardzo zależy.
A jest zapisane.